No jest to auto historyczne oczywiście. Jest to trasa, powiedzmy, trudna, trudna. No, ja tą trasę lubię, ona mi od początku przypada do gustu. Tutaj na tej trasie debiutowałem, mam do niej jakiś sentyment, nie wiem, no leży mi ta trasa bardzo, zawsze tutaj byłem wysoko. Podoba mi się tutaj. Chłopaki jednak poprawiają się z podjazdu na podjazd, więc no będę też musiał szukać jakichś cennych tam setnych sekund lub sekund, nie wiem, no zobaczymy, ale mam nadzieję, że też mi się uda wywalczyć zwycięstwo.
Wygrałem dzisiaj. Wygrałem też generalkę HS-a, bardzo się z tego cieszę. Udało mi się pokonać chłopaków w mocnych turbo doładowanych samochodach. Jestem też trzeci w tej chwili w ośce za Romkę Baranem, więc wydaje mi się, że naprawdę bardzo dobrze mi poszło dzisiaj, prawda? Zobaczymy, jak będzie jutro, oby udało mi się powtórzyć mój sukces. No cóż, zadowolony generalnie jestem.